Właśnie jestem na nocnej zasiadce, ale chodźcie najpierw obejrzyjcie, jak spędziłem dzisiejszy dzień. Łowiąc okonie z brzegu.
Jo, co jest? Jest! Jest! Patrzcie, co ja mam. Patrzcie, co ja mam.
Bardzo dawno nie było takiego łowienia. Nawet nie mam ze sobą woderów. To będzie totalne łowienie z brzegu. Nawet nie tego brzegu wodnego, z brzegu brzegu. Mam ze sobą dzisiaj tylko wędeczkę, plecak, parę pudełek przynęt i jadę złowić okonia. Jest 30 parę stopni, dlatego jestem ubrany jak ubrany, ale właśnie zapowiada się na burzę i jak wychodziłem, grzało słońce, a teraz już widzę, że jest taka aura, że chyba jak dojadę, to będę musiał to przeczekać pod jakimś daszkiem, ale przeczekam, najwyżej po burzy połowimy. Także zabieram Was na bagna z okoniówką. Mam jeszcze 5 minut do autobusu i przez te 5 minut zrobiła się tak burzowa pogoda, że ja naprawdę nie wiem, czy jak nie wysiądę, to czy nie będę musiał wracać. Już się zaczyna jakiś Armagedon, a nie burza. No właśnie, jedzie mój autobus. Ominąłem ten największy deszcz, jak jechałem, <laughs> ale teraz nie jest przyjemnie. Nawet bluzy ze sobą nie wziąłem, debil jeden. Idę się schować pod altankę, idę najpierw na mniejsze jeziorko, zanim pójdę na to duże i bagna. Ale zaraz będę cały mokry, nie? Przed chwilą przestało na chwilę i znowu zaczęło. I mówię, dobra, rzucę. Rzuciłem. Czekajcie. Rzuciłem raz. To bagno, to jest tak zarośnięte, że tu nawet nie ma miejsca. Zobaczcie, <laughs> odgryzł mi ogonek w pierwszym rzucie. W dupie z tym deszczem łowię ryby.
Dobra, ale wyjmę rybę, nie? To jest mój challenge. Mimo przeciwności losu. Szybka ryba i się chowam. Mamy rybę! I to jakiegoś większego... A nie, z glonem. Kurde, spadł! Jest! Patrzcie, co ja mam. Patrzcie, co ja mam. To musi być szczupak chyba. To jest okoń. To jest okoń. <laughs> Zobaczcie, jaki okoń ze stawu. Ale jazda. Tego się nie spodziewałem dzisiaj, nie?
Grubasek. Tam idź. Dobra, dasz sobie radę. Jest.
Dobra, mam w planach zmienić przynętę. Tak. Proszę bardzo, pudełko GF1. Wybierzmy sobie jednego. Różowy to jest mój kolor. Różowy i biały najbardziej lubię. Szybka zmiana z tego selekta. Mam nadzieję, że jeszcze jeden i większy trafi. Zobaczcie, ja mam tutaj bardzo lekką główkę. Ona ma może, nie wiem, gram, jak nie nawet mniej. Dlatego, że nie wiem, czy wy widzicie, tutaj nawet zaczęła rosnąć trawa na środku. Tutaj nie ma nawet pół metra wody. Tu jest dosłownie nic.
I siedzi kolejny. Pierwszy rzut. Ale ten mały. O, spadł. Dobra. Kurde, co tu się dzieje? Błyska, burza. Jest straszny chaos. Dobra, przed chwilą był tak mocny grzmot, że aż sam się wystraszyłem, nie łowię. Pieprzę to. Był dosłownie nad nami. Jeszcze jednego se złowiłem. <laughs> Mówię, dobra, ostatni rzut i uciekam. Rzuciłem i jest. Ten mniejszy dużo. Dobra, spadaj szybko, nie chcę już tu być. Kurde, nie wiem, czy będziecie mnie widzieć. Grzmoty są przesadą. Są tak głośne, że aż uciekłem pod przystanek, nie? Wsłuchajmy się razem. Tylko pewnie trzeba będzie trochę poczekać. Dobra, przestało padać. Minęła jakaś godzina, także szybciej niż te 2 godziny lecę nad wodę z powrotem. Wróciłem w to samo miejsce. Jestem debilem, że nie wziąłem sobie bluzy, bo jest zimniej po burzy. Odprowadzał, a tam w krzakach rzucił się szczupak. Kurde, że nie mam... Ale mam popera, kurde. Może na popera trzeba spróbować. O, jest. Co to jest? Co to jest? Ale dziwnie idzie. Okoń spadł. Nieduży, ale kurde walnął jak szczupak. Nie wiem, kto oglądał mnie, zanim ja zacząłem nagrywać na YouTubie, ale ja tutaj, w tym miejscu zaczynałem swoją przygodę ze szczupakami. Idę na plażę. Rzucę tam. Tam jest pewnie znowu głębiej. Nie, dobra, biorę popera. Dobra, dowiązałem fluo. Cienkie, bo cienkie. Mam tylko 0,30, ale lepsze to niż taka cienka plecionka. No i mam jednego, jedynego... A nie, mam dwa popery, dobra, ale wezmę tego mniejszego, bo jest szansa też na niego złowić dużego okonia. To jest poper Selecta. Bardzo spoko. Próbowałem już na niego łowić, miałem parę okoni, ale nieduże. No i fajnie bardzo plumka. Podoba mi się praca jego. Najgorsze w poperach jest to, że się ciężko zakłada, a ten akurat ma tak wypukły ten tutaj bolec oczko z przodu, że bardzo fajnie się go zakłada. A tak mnie wkurza to w poperach, że się nie da ich założyć normalnie. Ale fart, że sobie wędki nie połamałem. Walnąłem w drzewo u góry, nie widziałem go. O, liść. No patrzcie, dwa, co jest? Co tam się dzieje? Dwa ataki obok siebie w tym samym czasie. Dwóch ryb. Idę tam. Wow. Jezus, no to ja się nie dziwię. Jak tu łowić w ogóle? Tu się nie da.
Jest! Na popera! Ale fajnie! Okoń. Jest, ale ekstra. Mały, ale mega się cieszę. Wiecie, jak dawno nie złowiłem okonia na popera? Śmierdzą te ryby stąd. Uciekaj. Czyli da się tutaj złowić na poperka. Tak jest. Mały, a jak cieszy. A tam? Kurde, wglona. Jo, co jest? Jak on wystartował? Szkoda, że wy tego nie widzieliście. Ej, większy. Jaki to był atak? O kurde, ale nie w nim drzewo. W drzewo nim walnąłem, sorry, okoń się poplątał, kurde. O nie, jeszcze znowu se skarpetę zamoczyłem. Ale jazda. Ale ten atak to był hit, ja mam nadzieję, że to było widać. Jak szczupak. No, tylko mi nie wbij kotwicy, mordo. Nie wygłupiaj się, puść to. Muszę tam dalej troszkę. Tutaj się za bardzo nie dorzucić. No to było zawsze moje ulubione miejsce na tym stawie. No to dalej. Jako że dzisiaj łowię sobie na GF1, no to proszę bardzo, chciałbym wam pokazać. Mamy tutaj Limited Edition typ od ryb. Są to kolorki, których nigdzie indziej nie ma, limitowane, tak jak sama nazwa wskazuje, a to jest normalna paczucha z miksem kolorów, multicolor tak zwany, 24 gumeczki. No i jeszcze ze sobą wziąłem tak, mam tutaj pudełko, w którym są główki, agrafki, jakieś wkrętliki, dodatki. Tutaj w zasadzie wszystko selekcika, czyli takie riperki i nowości jaskółki Victimy. Mam pudełko z Biedronki, bo chciałbym skończyć nagrywać TikToka, że łowię na przynęty z Biedronki, tylko że praktycznie wszystko zerwałem. No mam możliwość tutaj tylko złowić na obrotówkę i na te twisterki w zasadzie okonia. No i ostatnie pudełko to tutaj taki klasyk, to zawsze noszę ze sobą, ale nigdy praktycznie z niego nic nie biorę. Także proszę bardzo, zbroimy w tą leciutką główeczkę tego niebieskiego. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Kurde, miałem znowu, nie nagrywałem, ja pierdzielę. O, ten to aż ściągnął całą gumkę. Gdzie jeszcze burza?
No i proszę bardzo, <laughs> wielkości popera. Nie jest to ten okoń, co kiedyś tutaj się łowił, bo kiedyś tutaj 40 padały, ale nie spodziewałem się, że uda mi się tak szybko złowić. 3 rzuty.
Dobra, jesteśmy na moim kochanym drzewie okoniowym. Ryb takich jak były tutaj nie widziałem bardzo długo, ale cały czas gdzieś w środku mam chociaż takie trochę nadzieję, że jeszcze się trafi tutaj taki okoń, jak kiedyś się trafiały. Za każdym razem jak tutaj przychodziłem, 40, 35 i takie największe 43. I to jest właśnie moja polska życiówka z tego miejsca. Miejmy nadzieję, że one kiedyś tu wrócą.
Wezmę ze sobą do kieszeni parę przynęt, które chciałbym tutaj sprawdzić i na pewno wezmę sobie tutaj GF1. I tutaj już spokojnie można uzbroić w cięższą główkę, ponieważ jest głębiej. Nie będę czekał na opad 3 dni, więc wezmę sobie po prostu 4 gramy. Kolejną przynętą na pewno będzie obrotóweczka. Siek z boksa kleniowego. Te przynęty również nadadzą się na okonia, także też sprawdzę woblerka, a nie łowię ich. W sensie no nie łowię okoni na woblery w ogóle praktycznie. I cykada, mikada. <laughs> Mikada, cykada, mikado. Czemu ja to robię? Niech ktoś mi powie. W sensie da się na tym utrzymać, ale to jest jeden ruch i mnie nie ma. Tam dalej wydaje się suchsze, ale nie wiem. Dobra, wchodzę, trudno, wpadnę to wpadnę. Telefon stracę, będzie koniec. Dobra, jako tako jestem. Tylko zawsze sobie tu siadałem, a teraz to kurde nie siądę. Fajnie by było, jakby tu jeszcze wróciły te duże okonie. O, patrzcie, atakują. Ale walną. O, idą. Ale ile okoni jest. Dobra, to będzie jedyna opcja. Teraz to można. Dobra, robimy próbę wobler. O, odprowadzał. Patrzcie, idzie. Ole okoni wyszło tu. Kurde, jeden chciał dziubnąć, tak dziubnął ledwo, ledwo. Dużo zrobiłem rzutów, skubały, skubały, ale żaden się nie zahaczył. Myślę, że większa szansa będzie teraz na Great Fisha złowić. Także zakładam tego srebrniaka. Mogłem jednak trójkę założyć, a nie czwórkę. No ale dobra. Kurde, odprowadza mi taki dwudziestak i nie chce uderzyć. Schodzę z drzewa, okonie mi uciekły. I nie biorą. Po prostu nawet się nie pojawiały. Wcześniej wychodziły z dna. Pewnie przez chodzenie po drzewie uciekły. Zawsze tutaj tak było. Ale tak czy siak no nie ma tych okoni, które zawsze tutaj były. Idę na bagna. Z plaży. O.
Bagno już blisko, ale mam przed sobą jeszcze jedno, mam nadzieję, że wolne miejsce. Zanim jeszcze dojdę na bagna, to zatrzymam się właśnie na tym pomoście.
Dobra, ale wiem, jaki zrobiłem błąd, będąc na drzewie okoniowym. Miałem na tym GF1 główkę 4 gramy i to było za ciężko. Teraz właśnie zrobiłem jeden rzut na 1-gramowej, czy tam półtorej i od razu miałem brania.
Przepływa między okoniami. Może jakiś dziubnie. Dziubni, no dziubni. Nie? One mają tutaj dookoła, patrzcie ile jedzenia. Jest, mamy toniowego okoniacza. Ale gigant. <laughs> O, poszedł. O, to ryba jest, co jest? O Jezus, ten to przesadził. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, że mam rybę na początku. O, jeszcze mi chlapnął w oko.
Dobra, idę już na te bagna.
Dolazłem. Nagrywałem przed chwilą Instastory akurat. I stąd wypłynęła jakaś wielka ryba. <laughs> Nawet jeszcze tam są fale, a to już było minutę temu. Aj! Kurde! Siedzi. O, ten troszkę większy. No i Great Fish w akcji. Ten też mocno dość przydzwonił. Zobaczcie, jak zjadł, dlatego tak poczułem. Całego zassał. Piękne kolorki. Uciekaj. Zjedz basa. Zlokalizowałem właśnie szczupaka. Jak się przyjrzycie, to jest dokładnie tutaj. Znaczy, może weźmie. Dobra, idę dalej. Mokre to jest bardzo. Kolejna miejscówka przede mnie. <laughs> Kolejna miejscówka przede mną. Znowu Great Fish, ten sam kolor. Ła, ale mi ukuł, patrzcie, aż do krwi. No i gumeczka w akcji, ale zmieniam na popera, muszę sprawdzić poperka.
Koniec łowienia na dziś. Dostałem propozycję od Pawła, czy jedziemy na węgorze. No i
Tak się stało, że właśnie zbieram się, wracam do domu.
Biorę rzeczy i wracam na to łowisko z powrotem, tylko że tym razem za węgorzem na nockę. Także tyle co połapałem, to połapałem, to co zobaczyliście, to zobaczyliście, a ja wam dziękuję za oglądanie klasycznie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, elo!